Witam Was, moi kochani, w ostatnim już odcinku z kariery Carlosem Tevezem. Zostało sześć kolejek do końca sezonu, będziemy ratowali to, co się da z tego sezonu. No i niestety, ale prawdopodobnie ligi nie wygramy, ale mamy szansę na Ligę Mistrzów. Tam chyba wygraliśmy Puchar Anglii albo Carabao Cup, także jakieś trofeum jest. I kochani, taka krótkie ogłoszenie co do kariery nowej. Kariera dopiero pojawi się po Days Gone i to kariera będzie się odbywała cztery dni w tygodniu. Będzie poniedziałek, środa, piątek i niedziela. Te dni będą kariery na moim kanale. A wam jak się, kochani, podoba, zostawcie followa, subskrypcję i komentarze. Będzie mi to bardzo miło, bo to mi pomaga w dalszym rozwoju kanału. Was to oczywiście nic nie kosztuje. I cóż, no zaczynamy, tak? Ostatnie podrygi tej pięknej kariery. Mamy, mamy czwarte miejsce, mamy dwa punkty do Liverpoolu, osiem do Newcastle. Mamy sześć kolejek, więc osiemnaście punktów do zdobycia jeszcze. Gramy na The City Ground i przegrywamy. No jak Nottingham przyjeżdża, dostajemy w czop od New Nottingham, no to z czym możemy marzyć? Gramy na Carrow Road i wygrywamy dwa do jednego. <clears throat> Półfinałowe spotkanie z Romą. To już mnie tam nic nie interesuje. Gramy na Stadio Olimpico w Rzymie i remisujemy dwa do dwóch. Pewnie odpadniemy, znając życie. Siema Nikuś, siema. Mm. Z Aston Villą. Wszystko gramy już najmocniejszym składem. Wygramy trzy do dwóch. No jak tam, Niko? Co tam u ciebie, byku? Gramy na Old Trafford z Romą i odpadamy. Niestety. Odpadamy w półfinale z Romą i nie obronimy tytułu Ligi Mistrzów. Ten odcinek będzie w ogóle krótki, bo zostało sześć meczy, więc może będzie dwadzieścia parę minut, dwadzieścia pięć, nie wiem, coś w tym stylu.
To już czas na tą karierę, bo żeby coś się z tej kariery wycisło od nowa, to byśmy musieli robić przebudowę i znowu takie dwa, trzy sezony by takie było, więc... Nie, kochani, to już za dużo. Mamy tyle pieniędzy, żebyśmy mogli sobie każdego piłkarza sprowadzać, ale to nie na to, nie na tym to polega, tak? Także postanowiłem, że zakończymy <clears throat> tą, tą, tego, tą karierę Carlosem. Podsumujemy tą karierę, karierę Carlosem pod, na tym odcinku. No i cóż, czy przy, przywróciliśmy blask? No, zrobiliśmy Manchester w top sześć ligi, tak? Wygrywamy puchary, wygraliśmy Ligę Mistrzów. Ale czy to jest do końca taki przebłysk, że daliśmy im ten blask? No nie wiem, no raczej nie. A, i koniec sezonu, dobra. Hmm. Cóż, kochani, no cóż mogę powiedzieć. Tak się potoczyły sprawy, że zajęliśmy w lidze czwarte miejsce. Byliśmy top cztery, więc nie ma tragedii, ale po zdobyciu mistrzostwa być na top cztery to też jest taki, to trochę zjazd, tak? Gdzie mamy w zespole takich piłkarzy jak Mbappe, jak Kwara, Ramsdale, co jest dziewięćdziesiąt trzy, jest jednym z lepszych bramkarzy w lidze, a nie pokazywał tego moim zdaniem. No trzynaście czystych kont w sześćdziesięciu czterech spotkaniach, no to o czym my tu mówimy, tak? Ale jedziemy od podsumowań najpierw naszych piłkarzy. Ten Gar-, Garnacho się ładnie rozwijał i w jednej kar-, jednej, z jakiejś tam karierze go będziemy wykorzystywali. Bo ja lubię tego piłkarza i... A więc tak, Miranda zagrał dwadzieścia jeden spotkań, sześć dziewiętnaście. Czy dobre to były występy? No, na dwudziestolatka źle nie było, mogło być lepiej. Yy, Jamie Bion Gittens, czy Guide. dwadzieścia jeden meczy, dwie bramki, pięć asyst, sześć osiemnaście. Na wypożyczeniu grał, to mi się podoba. Malacia, dwadzieścia jeden meczy, sześć trzydzieści dwa. Czy jest dobrze? No nie jest dobrze. Sancho, dwadzieścia dwa mecze, pięć bramek, dziesięć asyst, siedemdziesiąt. Od u nas odżył, tak? Jego kariera była nad przepaścią, daliśmy mu szansę i odżył. Vermeeren, dwadzieścia cztery mecze, jedna bramka, dwie asysty. Poniżej ok, nie jest to dobry wynik. Elliot, no trochę lepiej, dwadzieścia pięć meczy, trzy bramki, pięć asyst, sześć pięćdziesiąt cztery ocena, ale mogło być trochę lepiej, no nie ukrywajmy tego.
Livramento. dwadzieścia trzy mecze, trzy bramki, jedna asysta, sześć trzydzieści cztery. Mogło być lepiej. Højlund. dwadzieścia sześć bramek, trzynaście meczy. Znaczy dwadzieścia sześć meczy, trzynaście bramek, siedem zero, ocena, super występy. Rashford. trzydzieści pięć meczy, siedem bramek, trzy asysty, sześć siedemdziesiąt trzy cena. Dobre występy jak na rezerwowego, tak? Odegaard. czterdzieści dwa mecze, osiem bramek, trzynaście asyst, siedem czternaście. Dobre występy. Nawet powiem, mogę powiedzieć, że bardzo dobre występy. Maddison. Poniżej ok. Już mu wiek nie pozwala grać w podstawowym składzie. Zagrał, zagrał czterdzieści trzy spotkania. <coughs> Miał pięć bramek, sześć asyst, a zagrał tylko tyle spotkań, bo Odegaarda kupiliśmy w połowie gdzieś. Saliba. czterdzieści trzy mecze, jedna bramka, poniżej ok. Nie jestem zadowolony. Osimhen. czterdzieści cztery mecze, dwadzieścia dwa, dwie bramki, trzy asysty, siedem czterdzieści, super występy. Alexander Arnold. czterdzieści sześć meczy, dwie bramki, dziesięć asyst, sześć osiemdziesiąt, super występy. No Pedri, mogło być lepiej, sześć sześćdziesiąt sześć. W poprzednim sezonie miałem siedem ponad oceny, więc nie jestem zadowolony. Badiashile również nie jestem zadowolony, trzy z piętnaście w czterdziestu ośmiu meczach jest słabo. Hernandez, jesteś jednym z lepszych L O na świecie, a tak naprawdę tego nie pokazałeś. czterdzieści osiem meczy, sześć pięćdziesiąt cztery ocena, nie jestem zadowolony. No Kwara zrobił double-double, pięćdziesiąt trzy mecze, dwadzieścia cztery bramki, jedenaście asyst, dziesięć, dziesięć czystych kont. Można powiedzieć, że zrobił trzy double-double w meczu, siedem trzydzieści osiem super. Kylian Mbappé. On nas ratował. pięćdziesiąt cztery mecze, trzydzieści trzy bramki, siedem asyst, siedem czterdzieści siedem ocena. Bellingham. pięćdziesiąt sześć meczy, siedem bramek, pięć asyst, sześć pięćdziesiąt trzy. Nie są to dobre występy i powiedzmy sobie to szczerze, że mogą być o wiele, wiele lepsze oceny. No Martinez również, no sześć sześćdziesiąt sześć nie są to wyśmienite. No i Ramsdale sześć dziewięćdziesiąt jeden, ale no nie widzę tego, tak? trzynaście czystych kont, trzydzieści cztery spotkania, no to no nie. Mm, moja kariera i zaczniemy sobie przegląd kariery. Ogólnie prowadziliśmy Manchester United w dwustu czterdziestu pięciu spotkaniach. sto sześćdziesiąt jeden wygranych, czterdzieści sześć remisów i tylko trzydzieści osiem porażek, czyli mamy ponad połowę wygranych. Strzeliliśmy w tym czasie pięćset dwadzieścia siedem bramek, dwieście siedemdziesiąt pięć straciliśmy.
Wygraliśmy dwa razy Puchar Kontynentalny, ale moim zdaniem wygraliśmy cztery razy Puchar Kontynentalny, bo jeszcze jest Super Puchar Europy. Ale okej. Okay. Zwycięstwo w Pucharach Krajowych trzy, tytuły ligowe jeden. I jak to wyglądało od początku? W pierwszym sezonie zaczęliśmy, żeby zakwalifikować się do UEFA Champions League. Mieliśmy Emirate, piąta runda, Carabao, czwarta w lidze. To chyba było piąte miejsce? Przepraszam, czwarte. Byliśmy w top cztery. Z-, z- <clears throat> Mieliśmy dwadzieścia dziewięć wygranych, czternaście remisów, jedenaście porażek w pięćdziesięciu czterech spotkaniach. Później mieliśmy już wygrać wszystko. I tak, UEFA Champions League się udało. Emirate byliśmy w finale, Carabao w trzeciej rundzie. Dwa razy jesteśmy menadżera miesiąca i pozycja lidze była szósta. I uratowaliśmy ligę, pamiętam, po tym jak wygraliśmy Ligę Mistrzów. Tutaj to chyba było wszystko, co mogliśmy wygrać. Super Puchar Europy, UEFA Champions League, Emirate Cup i Premier League wygrany. Byliśmy cztery razy menadżerem miesiąca. Tutaj było sześćdziesiąt trzy mecze, czterdzieści osiem wygrane, dwanaście remisów, trzy porażki. Super. I to jest chyba ostatni sezon. Tak. Mieliśmy UEFA Super Cup, czyli Super Puchar Europy wygrana, Champions League półfinał, Tarcza Dobroczynności wygraliśmy, Emirate wygraliśmy i Carabao Cup wygraliśmy. Lidze mieliśmy czwartą lokatę. dwanaście porażek, czterdzieści siedem wygranych i osiem remisów w sześćdziesięciu siedmiu spotkaniach. I w jednym mieliśmy menadżera roku, tylko w którym teraz tym. Ej, śmieszy mnie to, bo tu nie dostaliśmy menadżera roku, a była miniaturka, że tego menadżera roku dostaliśmy, więc... Mm, to mnie trochę śmieszy. Ale kochani, tak jak mówię, odcineczek jest trochę krótkawy, bo no podsumowaliśmy sobie wszystko. Mówię, byśmy musieli zrobić nową rotację, a nie chcę, nie chcę od nowa wszystko się męczyć, robić yy, od nowa skład, żeby było och, ach i tak dalej. Zobaczcie sobie wiekowo. Wiekowo już mamy praktycznie pół drużyny do wymiany. Mamy tak. Mm, tych liczę tam koło trzydziestki.
To zobaczcie sobie. Odegaard dwa sezony, no trzy sezony, dobra, i będzie spadał. Osimhen trzy sezony będzie spadał. Mbappé tak trzy cztery sezony będzie spadał. Arnold trzy sezony i będzie spadał. Rashford dwa, góra trzy sezony również. Hernandez, Martinez, Ramsdale. No Maddison już idzie w dół, więc zaraz, więc praktycznie cały podstawowy skład byśmy musieli mm, zmienić. I mógłbym to zrobić, mógłbym kupić Kosztę, Szoboszlaja, mm, bo zobaczcie, mamy siedemdziesiąt cztery miliony, znaczy siedemdziesiąt pięć, ale tak naprawdę dostaniemy znowu dwieście ponad milionów na transfery i byśmy mogli sobie zrobić ten. Ale moim zdaniem mm, zrobiliśmy to, co mogliśmy zrobić z tej kariery, czyli wygraliśmy ligę, w top cztery się pojawiliśmy, co Manchesterowi się rzadko kiedy już udawało. Czasami nawet bardzo źle się udawało. Nie jestem do końca zadowolony z tej kariery, oczywiście, że nie, bo mogła być lepsza ta kariera. No ale nie ukrywajmy, że... Mm, inaczej, jak chodzi o pryzmat moich karier, jakby graliśmy Ajaxem, Lyonem, Hertą czy Lechem, to mógłbym zakwalifikować tę karierę pod pryzmat Herthy Berlin. Czyli zrobiliśmy top drużynę ligi, ale nie zrobiliśmy top drużyny ligi na poziom taki, żebyśmy detronizowali każdego. Tak to wyglądało, tak mniej więcej jak chodzi o hierarchię karier, tak? I zobaczcie, kto nas chce. Chce nas Real. Chce nas Barcelona. Chce nas Newcastle, więc same duże kluby by nas chciały, ale nie, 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 nie. My, kochani, kończymy, kończymy tę karierę. Pewnie kariera pojawi się coś w okolicach następnego tygodnia, więc mam nadzieję, że będziecie. Mm. No i cóż, za dzisiaj wam dziękuję. Dzięki, Niko, że byłeś. Days Gone pojawi się jutro. Znaczy jutro, jutro będzie live z Days Gone'a. Ogramy sobie całego Days Gone'a i wtedy wróci, jak mówię, kariera z FIFA. To będą cztery dni w tygodniu kariera i trzy dni w tygodniu będzie wtedy inna gra. Mam nadzieję, że się to będzie podobało. Jeśli nie, też to zrozumiem. Kochani, za dzisiaj wam dziękuję. Życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. A, i przepraszam, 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 jeszcze coś. Mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawili w kolejnych karierach i... Bo nie, ja nie mówię, nie bawiłem się źle w tej karierze, żebyście nie myśleli. Ale nie chce mi się robić kolejnej przebudowy, żebyśmy o coś mogli walczyć, więc...
Tak to wygląda. Ale mam kilka planów. Na pewno teraz wróci kariera Dominika Kana, bo Dominik Kan wraca z urlopu. Później będzie kariera zawodnika i znowu Dominika Kana. <clears throat> Więc zobaczymy, czy Dominik Kan robi lepsze kariery niż czy dany zawodnik, a mu zakończymy karierę. Na pewno pojawi się Liga Portugalska, Liga Włoska. W Hiszpanii chciałbym też być. Mm. I ligi, których tak naprawdę nigdy nie ograliśmy, czyli szwajcarska, belgijska. Ale to mówię, to z czasem. Za dzisiaj wam, kochani, dziękuję. Dziękuję, że byliście przez te cztery sezony ze mną. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście. Nie zawsze było to och, ach, uśmiechy na twarzy, bo czasami też się wkurzałem, jak przyjechało na przykład piętnasta drużyna ligi, gdzie mamy Mbappé, gdzie mamy wszystko po dziewięćdziesiąt prawie i nas rozwalają. Ale no, pryzmat to jest gry, tak? Zrobiłem taktykę jednego z lepszych klubów w Europie, czyli Manchesteru City i to już też nie pomagało. Ale nie będę, <clears throat> nie będę narzekał na taktyki, nie będę narzekał na nic, po prostu się nie udało wygrać ligi. Czasami też tak się zdarza. A kochani, ja mówię, za dzisiaj wam dziękuję, życzę wam miłego dnia. Widzimy się już jutro. Do usłyszenia. Cześć.